Dzień dobry. Wilgotność powietrza to zawartość pary wodnej w powietrzu. Określamy wilgotność bezwzględną. Jest to stosunek pary wodnej, masy pary wodnej do objętości powietrza, ale my najczęściej korzystamy z wilgotności względnej wyrażanej w procentach, czyli stosunek pary wodnej zawartej w powietrzu w danej chwili do ilości pary wodnej, jaka maksymalnie w tym powietrzu może się zmieścić, uwzględniając oczywiście daną temperaturę i ciśnienie. Bo pamiętajmy, że temperatura i ciśnienie wpływają na to, ile tak naprawdę tej pary wodnej jesteśmy w stanie w tym powietrzu upchnąć. Mówiąc innymi słowy, proszę Państwa, jeżeli mamy wilgotność powietrza pięćdziesiąt procent, to znaczy, że jeszcze raz tyle wody, pary wodnej upchniemy w tym powietrzu. Jeżeli mamy dziewięćdziesiąt pięć procent, to domyślamy się, że jeżeli temperatura powietrza spadnie, to prawdopodobnie lunie, tak? Więc moi kochani, co musimy wiedzieć? Jeżeli daną masę powietrza będziemy ochładzać, to wilgotność powietrza będzie rosła. Natomiast jeżeli daną masę powietrza będziemy... Coś łazi po mnie. Natomiast jeżeli daną masę powietrza będziemy ogrzewać, to jej wilgotność będzie spadać. Nie możemy powiedzieć, że im powietrze cieplejsze, tym, tym mniejsza wilgotność, bo czasem powietrze bardzo gorące jest bardzo wilgotne. To nie o to chodzi. Mówimy o konkretnej masie powietrza. Jeżeli mamy daną masę powietrza, która ma określoną wilgotność, jeżeli ta konkretna masa powietrza będzie się ogrzewała, to jej wilgotność będzie spadać. Natomiast jeżeli będzie się ochładzała, to jej wilgotność będzie rosła. I o tym musimy wiedzieć. Czyli co to znaczy? Jeżeli mamy powietrze o jakiejś wilgotności, to powietrze się unosi. Jeżeli się unosi, to znaczy, że się ochładza. Jeżeli się ochładza, to znaczy, że wilgotność tego powietrza zaczyna wzrastać. I tyle. Proszę Państwa, i teraz jeżeli wilgotność powietrza osiągnie, osiągnie sto procent, to tak naprawdę mówimy o wilgotności względnej stuprocentowej, czyli powietrze zaczyna się skraplać. I to, proszę Państwa, nazywa się temperaturą punktu rosy, czyli temperatura punktu rosy to temperatura, w której zawarta w powietrzu para wodna staje się nasycona i w tym momencie tak naprawdę zacznie, zacznie, powiedziałam, ta para wodna się skraplać. I teraz uwaga, jest jeszcze coś takiego, co nazywa się poziomem kondensacji. Proste. Jeżeli powietrze się unosi, to staje się coraz chłodniejsze. Jeżeli staje się coraz chłodniejsze, to staje się coraz bardziej wilgotne. W związku z tym na pewnej wysokości jego wilgotność wynosi sto procent, czyli na pewnej wysokości to powietrze osiąga temperaturę punktu rosy, czyli zaczyna się skraplać. I ta wysokość, na której powietrze osiąga temperaturę punktu rosy, nazywa się y, poziomem kondensacji. Tak?
Podsumowując, temperatura punktu rosy to temperatura, w której zawarta w powietrzu para wodna staje się nasycona, czyli mamy sto procent wilgotności, powietrze zaczyna się skraplać. Poziom kondensacji jest to wysokość, na której powietrze zaczyna się skraplać, czyli osiąga temperaturę punktu rosy. I o czym musimy pamiętać? Że ten, ten poziom kondensacji nie jest cały czas ten sam, bo jeżeli u podnóża góry powietrze ma wilgotność dziesięć procent, to domyślamy się, że poziom kondensacji będzie bardzo, bardzo wysoko, bo to, to powietrze musi się bardzo wysoko unieść, mówiąc inaczej, bardzo schłodzić, żeby osiągnęło wilgotność stuprocentową. Natomiast jeżeli u podnóża mamy wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent, to tak naprawdę niewiele to powietrze się uniesie i już ochłodzi i ym, będzie, będzie się skraplać. A więc, moi kochani, tak naprawdę, jak już powiedziałam, ta wilgotność zależy od wielu, o wielu czynników. Mam nadzieję, że zrozumieliście, że to jest jasne. Dziękuję i pozdrawiam.